I też w odcinku zagrajmy w Loki. Ogólnie na samym początku mówię tak, że parę odcinków było bez dźwięku, było tylko przyspieszone i ewentualnie na jakichś wzmiankach dialogowych było, yy, było spowalniane do normalnego tempa. A wszystko przez to, że zjebałem nagrania i do dobre z pięć nagrań zjebałem, ponieważ po każdym włączeniu komputera od nowa i podłączeniu mikrofonu oddzielnie, yy, mój program do nagrywania, Bandicam, nie wyłapywał tego, że yy, mikrofon został podłączony. No i wiadomo, ja tego mikrofonu używam, więc powinno, powinno być dźwięk nagrywany z tego mikrofonu. No oczywiście nie było, więc tylko jest nagrany dźwięk. Więc tam to jest tylko tak jakby, jak to się mówi? Yy, mówi się gameplay, tam będzie walkplay, czyli samo przejście z ewentualnymi wzmiankami do, mm, do tekstów tych wszystkich bogów. Ogólnie egipską, teraz kończymy kampanię nordycką.
And so you managed to find me. Even here. Odin is a formidable god. I should have got rid of him once and for all, rather than simply neutralizing him. Yes, it was I that brought the Egyptian hordes to these frozen lands. My army has already killed or converted many peoples, multiplying my powers. Know that my conquests will not stop there. I shall lead my armies into another world. This fight has no interest for me. Hel, I'll let you take care of things.
Mhm, dobra, Hel chce nas zabić. Ale to się niestety kuźwa nie uda. Ale mi ścina. Oh fuck. Dobra, dobra. Tylko ona fajnie tutaj zmienia. Zmienia się, kurde, w czasie. No. Dobra. Jest Hel, chodź tu Hel. Hellboy. Dobra.
No. Będziemy cię atakować? No chodź tu, Boże Święty. O Boże, Boże. No. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, dobra, dobra. Uda mi się? Powinno się udać. Haha, udało mi się. Zabiłem Hel, więc jest spoko. Tu jest jakiś jej tron czy coś. Tu jest tron Hel. Nic ta Hel nam nie powiedziała. Wcześniej zabiliśmy Anubisa. Anubis mówił, że jednak Set jest spoko, że on nie jest taki wcale zły i w ogóle. Ale no co, teraz musimy po prostu wrócić do Uruk mamy, więc wracamy do, do Odyna, czyli do naszej wioski, wioski Toridian. Więc no, to było w miarę takie szybkie, szybka akcja, trzy minuty. Tak, trochę żałuję tamtych, bo tam w sumie komentowałem dużo. Ja zawsze chujowo komentuję, więc jeden chuj. Ale będzie tak czy siak yy, szybko. Yy, szybkie przejście, dobra. O, zabójczy sztylet daje mi aż tutaj dwadzieścia. A to na trzydziesty poziom oczywiście. To też na trzydziesty. To też na trzydziesty. O, to daje gówno. Dobra. Fragment klodu. Co to jest Baldura? Baldera, dobra. Mniejsza z tym. To jest jakichś misji pobocznych. Ale no idziemy do naszego Odyna. Z nim porozmawiać oczywiście.
It would appear that once again Seth has managed to escape. I swear to you that Seth will never again be able to set foot in these lands. We shall do what is necessary to wipe out the foreign armies. You have saved the Norse world. Go to the thresholds of time and pursue your quest. As for us, we shall get ready for Ragnarok.
No spoko. Udało mi się wykonać misję, dostałem level, czyli inteligencja na maksa. Tym razem. Bo tak, bo taką mam zachciankę. Dobra. Gdzie są wrota? Wrota są tutaj, więc wchodzimy do wrót czasu. I została nam w sumie ostatnia kampania, czyli kampania grecka. A w kampanii greckiej... Gdzie? Nie Hades. Nie. Hades. Hades, tak, Hades.
Dobra, wchodzimy do wioski Szarsan. Innego wyjścia. Grunt, że chociaż na końcówkę będę miał ten dźwięk. O, wow! O, wow, to nie ta, <laughs> to nie ta wioska. Pomyliłem. Pojebało mi się. Tak nagle, co? O, tu jest omega. Znak, grecka litera alfabetu. Alfa i omega, czyli kończąca omega. Jakbyście nie wiedzieli, to teraz już wiecie. Dobra, jesteśmy w greckim świecie. Coż tutaj będzie się działo bardzo y, ciekawego. No jeszcze mamy tą kryształową pieczęć. Aztecki, poszukiwanie Seta. Seta za Zeta, nie? O, jest i Atena.
I am Athena, daughter of Zeus, and I have been given the task of helping you in your quest against Seth. I have discovered some interesting facts, and if there is a link between them and Seth, we'll have to find it. But beforehand, I'd like to see what you're capable of. A group of black centaurs has established itself nearby, and they are terrorizing the inhabitants. Go and find the centaur camp and wipe them out.
Dobra, spoko. Co to jest? Achilles. Z Achillesem wrzucę kogo? Myrmindów. Spoko, z Achillesem nie pogadamy, ale może z Kronosem, bogiem czasu.
Time really is full of surprises. This timeline looks as though it could hold a way out of this accursed loop. All legends tell the same story.
Dobra, pierdół, pierdół. Atak na obóz centaurów. Spoko. Rozwalimy ich? Rozwalimy. Z palcem w piździe. Zaczynamy wojnę. Wojnę, kurwa, wojnę! Równiny Rejtymon, czy jakoś tam, nie wiem jak to się zwie. Jak zwał, tak zwał. I wracamy, więc taka sytuacja. Mhm. Fajna, fajna mapka. Tutaj świat grecki wydaje się bardzo fajnie, dopieszczony. Tak jak mówiłem, aztecki i nordycki oraz egipski lochy były bardzo tak... Co to są? Amazonki, kurwa, w, w tym? W Grecji? Coś im się chyba pogićkało, naprawdę.
Że Amazonek nie ma. Ewentualnie na wymysł gry. Gdzie są te jebane centaury? Where is fucking centaurs? Ugh. Ugh. Nie biją mnie. Biją mnie. Chodź tu, tutaj. Mordo. Giń. Ty też. Więc to idę i zabijam, tak? Czarny centaur, jakiś różowy centaur. Nic wielkiego. Jakiś super mega ekstra koleś. No atakuj, atakuj. Patrz, jak cię rozwalam. Z palcem w oku, w oku. Zobacz. Patrzcie, życia. Normalnie to jest sketch na kółkach. Dobra. O, jest inteligencji. O, doświadczenia. To mi się przyda. To nie powiem, że nie. Został mi jeszcze jeden fajny, fajny misiaczek. Gdzie on jest? Tu jest gdzieś. Jej! Udało się go zabić. Dobra, więc teraz wrócimy sobie do naszej wioski greckiej. Wioska Here- Heraklion. Wykonamy misję i pójdziemy spać. Bang. Siema, Atena, to było łatwe.
The gods of Olympus appreciate your dedication. The inhabitants of Heraklion will no longer have to put up with the barbarity of those centaurs. You came bravely through this first test, and so your next task will be a far greater challenge.
Pierdu, pierdu.
Greetings. Times are hard and we have some problems here in Heraklion. A few moons ago, a dreadful creature stole into a small underground temple that is nearby and has set up home there. We would like you to go in and destroy the monster.
Dobra. Dobra. Okej.
Co to jest za potwór? Do podziemnej świątyni, tak? Powiadacie? To zaraz się udamy do podziemnej świątyni. Bez mniejszych, większych oporów. Dobra, tutaj niestety będziemy musieli wrócić. Z tego co wyczuwam. A wyczuwam wiele. Tutaj było przejście. I tam pewnie odbijemy w inną stronę. Więc zapraszamy na równiny. Let's do this. Bitch. Big booty bitches, power big booty bitches. Party. Dobra. Oj Boże, co to jest? Sanktuarium inteligencji. Intelligence Qualification. Nic ciekawego. Przełęcze Pigos. Prawie jak Pakos. No spokojnie, mapa cała nie jest odkryta. Szkoda. Czasami odkrywa się cała mapa, czasami nie. Nie wiem, czym to jest yy, związane. No i widocznie nie chcę mi powiedzieć. No skoro tu można sobie przejść na wskroś, to why not? Dobra, płaskowyż La City. Ładuj się, mordeczko. Wierzę w ciebie. Wierzę w twoje możliwości. Twoje możliwości są najlepsze na tym świecie. Nikt cię nie może pokonać. Nic, nic nie może ci dorównać. Pozdrawiam Abalonofa. Mam nadzieję, nie zhejtujesz moich poprzednich filmików, które były tylko szybkim przejściem. A to było działanie pod presją. Presją czasu. No ogólnie ile? Jak przysiadłem, to tak w sumie wczoraj prawie przeszedłem całą kampanię nordycką. Cztery dni. I grę całą przeszliśmy. Tak, come on, dawaj, idź do tej świątyni. No i znów węże, które strzelają jadem. To jest normalnie sketch. Śmichi chichi.
Zdążymy, wejdziemy do świątyni, wejście do świątyni, nie, zapomniana jaskinia. Więc jeszcze będziemy musieli pewnie przejść niezły kawał, ale w sumie... Dobra, mamy to odblokowane przejście. Jaskinia, dobra, więc to będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, w następnym odcinku będzie, dojdziemy do tej świątyni. I będzie mega, więc trzymajcie się, hejka.